Dzień dobry, drodzy widzowie, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiajmy na temat a, polskich firm, czyli polskich brandów, który a, bardzo popularny w Rosji i dlaczego dokładnie a, te, z tych brandów, z tych mm, artykułów korzystają z polskich a, w Rosji kobiety zazwyczaj, bo to najczęściej te firmy, te artykuły spotykają się e, taki bliżej kobietom, tak powiem. I zacznijmy od bardzo popularnego tego proszka dla prania Dosia. I to jeszcze było w moim dzieciństwie, kiedy jeszcze na początku lat dwutysięcznych była taka reklama, że i dokładnie ta reklama była pierwsza, która w rosyjskiej telewizji, która pokazała dokładnie, dlaczego jakby trzeba kupować Dosię niż jakiś tam, nie wiem, bardzo drogi proszek dla prania. I wtedy była taka reklama, że patrzcie, to wypraliśmy drogim proszkiem, a tą rzecz wypraliśmy Dosią i żadnej różnicy. A jeśli żadnej różnicy, to dlaczego płacić więcej za drogi, drogi proszek niż za Dosię? Jakby łatwiej kupić tą Dosię. I z tych lat a, ma, ma, na przykład moja mama korzystała z tego, do, z tej Dosi, bo wiecie, z porównanie, jeśli porównujemy ceny, Ariel lub jeszcze jakiś, to oczywiście tam było bardzo, bardzo duża różnica i wtedy jeszcze ludzie nie mieli tak dużo pieniędzy. Dzisiaj na przykład ludzie jeszcze mogą kupić, tam mogą pozwolić sobie na jakiś Ariel, jeszcze na jakiś droższy, tak, ten, w tym segmencie na droższy artykuł, ale wcześniej nie było tyle pieniędzy i ludzie próbowali w jakiś sposób ekonomić, czyli wydawać mniej pieniędzy na zwykłe rzeczy. No i wtedy Dosia była na tyle popularna, że chyba w każdej rodzinie to było, ale to nie tylko wtedy. Dzisiaj też. Dzisiaj proszek Dosia bardzo też jest popularny z tego powodu, że po raz kolejny w Rosji z powodu sankcji wszystko teraz droższe. Wydaje mi się w związku z importozamieszczeniem, czyli ten proszek Dosia oni nie kupują wprost, a kupują gdzieś tam w, z innych krajów i mogą też jakby dostarczyć ten proszek do Rosji i teraz kobiety kupują jego też. I e, chcę powiedzieć, że ze względu na cenę, to po pierwsze tak, jakby wiecie, czasy z powrotem wrócili, teraz też ludzie patrzą na to, e, dlaczego trzeba kupować coś jakby najdroższego, kiedy można korzystać z Dosi. I Teraz w Rosji to nie powiedziałbym, że to premium taki segment, ale to top trzy. W Rosji jest swoje standardy i po rosyjskim standardom pierwsze to jakiś tam rosyjski producent oczywiście, ale nawet ludzie tam nie korzystają z niego. A potem ten niemiecki Burti Color, dalej Ariel, ten belgijski, i trzecie miejsce to Dosia. Czyli te trzy proszka to to, co ludzie chcą kupić, jeśli oni chcą naprawdę wielkiej jakości i jakby ludzie to kupują. Bardzo można dużo spotkać się z tymi propozycjami, że można kupić ten, dokładnie ten proszek, że nawet tam zniżkę można na niego dostać, jeszcze coś. On nie droższy, ale ludzie go kupują z tego powodu, że jakość naprawdę dobra. Polski proszek Dosia do dni dzisiejszych jest bardzo popularny w Rosji i to pierwszy taki, nie wiem, artykuł, tak, pierwszy brand polski, który, o którym dzisiaj mówimy. Drugi oczywiście to ten Reserved i jeśli mówimy o ciuchach, tak, ubraniach. Ja nawet sam kupuję dokładnie rzeczy, wszystkie moje ubrania tylko w tych polskich sklepach, dokładnie House. I co chciałbym powiedzieć, że w Rosji oni na tyle popularni, że nawet dzisiaj ludzie jedą do Białorusi, żeby kupować rzeczy w tym L P P, czyli tam Reserved, Crop House, Crop House, Mojito, Sinsay i w te, w tych sklepach rzeczy, nie wiem z jakiegoś powodu, ale e, ludzie lubią tam kupować. Po prostu e, styl, jakość, być może jakość nie taka, e, nie wiem, najlepsza, bo ja też kupuję bardzo często i też coś mnie może zepsuć i tak dalej, ale tam gdzieś zamek lub jeszcze coś, ale ja wciąż tam kupuję, bo po prostu podoba się mnie ten styl i ja patrzę na to i ja też rozmawiałem jeszcze, kiedy robiłem na żywo na swoim pierwszym kanale w zeszłym roku, nawet chyba w tym, w tym roku, tak, ludzi, kobiety, z którymi rozmawiałem, oni mówili, że jakość tego, co oni mieli, czyli tych um, ubrań, które oni kupowali z tego L P P, z tych sklepów, z tego grupy L P P <laughs> polskiej, to tam ona była lepsza niż to, co teraz produkują w Rosji, czyli w Rosji teraz zrobili tak, że oni zmienili nazwę, ale styl robią taki sam, jak i w tych sklepach polskich. Oni po raz pierwszy tam przyszedli, coś kupowali, Nie podobało się mi ta jakość, a teraz mówią, że w ogóle te sklepy zamykają się, bo to nie te sklepy, które prawdziwe, tak? I ludzie wyjeżdżają do Białorusi dlatego, żeby dostać tą polską jakość. Wyobraźcie sobie. I to bardzo, bardzo popularny sklep. Tak samo ten C C C, sklep z butami, też bardzo popularny i ludzie też kupowali na przykład, ja teraz patrzę na to, jak moi znajomi, na przykład tam, nie wiem, ze szkoły lub jeszcze gdzieś, oni w Instagramie publikują w stories, w tych relacjach, że sprzedam moje tam używane buty z, z tego sklepu polskiego, być może kto chce, i tam bardzo dużo ludzi chcą to kupić, bo nawet z tego powodu, że oni używane w Rosji, jakby ludzie chcą nawet używany kupić aż jakby, bo to z tego sklepu polskiego. No i trzeci, trzeci, tak powiemy, trzecia marka, trzecia firma. Dla mnie to było trochę niespodzianka, bo ja nie widziałem, potem zacząłem szukać informacji w internecie. Okazało się, że naprawdę takie Forte Meble, polska firma, która robi mebel z prawdziwego drzewa, wydaje mi się tak, ja nie za dużo znalazłem informacji z czego dokładnie, ale w rosyjskich stronach internetowych mówią, że to polska mebel z prawdziwego drzewna, drzewa i jakby podobna do Ikei. A jak wszyscy wiemy, Ikea w Rosji to jakby uznana za luksus i jeśli tu na przykład taka mebel, to jakby taka, że no ja chcę wynajmować to mieszkanie, ja kupuję do tego mieszkania mebel z Ikei i niech będzie, bo no, piękna, ale na rok czy dwa wystarczy. I jakby tutaj ludzie patrzą na to mebel w taki sposób, to w Rosji ludzie, e, nawet, nie wiem, moja mama, ona patrz, no ja mam ten stolik z Ikei, w Ikei i wszystko. I ludzie przychodzą, o, w Ikei, a, a teraz to jeszcze bardziej luksusowo, bo Ikei już nie ma. I ludzi po prostu jest jakby naprawdę jakby zdziwiony, że wow, ty naprawdę masz z Ikei mebel. I oczywiście dla ludzi, którzy mają duże pieniądze, oni tak samo patrzą na mebel z Ikei jak tu w Polsce, ale ludzie, którzy nie mają, oni chcą kupić taką podobny mebel w Rosji, a teraz z tego powodu, że po prostu tam nie ma, ludzie kupują z Forte Mebel, czyli z, Polsk- z polskiego tego sklepu mebli.
I oczywiście to nie wszędzie, bo tak samo jeszcze coś podobnego robią i rosyjscy producenty podobną mebel, więc nie można powiedzieć, że Forte Mebel w Rosji tak samo jak Dosia na przykład, tak, ten proszek popularny. Nie. Po prostu po to ja mówię o tym, że to jakby jakieś miejsce duże też zajmuje ten sklep Forte Mebel na rosyjskim rynku mebli. I to też mówi o to, że jakby, jakby, że to po, polska jakość to w Rosji po prostu ludzie doceniają, że to nie coś z Chin, to europejska jakość, polska. Nawet nie patrząc na to, że to Polska, to z zachodu yy, i drożej, bo sankcje działają i trzeba kupować przez inne kraje, nawet yy, to im nie przeszkadza, żeby korzystać z polskiej jakości. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka, no i do zobaczenia. Cześć.